Czytanie z Dziejów Apostolskich. W owym czasie Paweł i Barnaba, przeszedłszy przez Pergę, dotarli do Antiochii Pizydyjskiej. Weszli w dzień szabatu do synagogi i usiedli. A wielu pobożnych prozelitów towarzyszyło Pawłowi i Barnabie, którzy w rozmowie starali się zachęcić ich do wytrwania w łasce Boga. W następny szabat zebrało się niemal całe miasto, aby słuchać Słowa Bożego. Gdy Żydzi zobaczyli tłumy, ogarnęła ich zazdrość i bluźniąc, sprzeciwiali się temu, co mówił Paweł. Wtedy Paweł i Barnaba powiedzieli odważnie: należało głosić Słowo Boże najpierw wam, skoro jednak odrzucacie je i sami uznajecie się za niegodnych życia wiecznego, zwracamy się do pogan. Tak bowiem nakazał nam Pan. Ustanowiłem Cię światłością dla pogan, abyś był zbawieniem aż po krańce ziemi. Poganie słysząc to, radowali się i wielbili Słowo Pańskie, a wszyscy przeznaczeni do życia wiecznego uwierzyli. Słowo Pańskie szerzyło się na cały kraj. Ale Żydzi podburzyli pobożne, a wpływowe niewiasty i znaczniejszych obywateli, wzniecili prześladowanie Pawła i Barnaby i wyrzucili ich ze swoich granic. A oni, strząsnąwszy na nich pył z nóg, przyszli do Ikonium, a uczniowie byli pełni wesela i Ducha Świętego. Oto Słowo Boże.
My ludem Pana i Jego owcami. My ludem Pana i Jego owcami. Wykrzykujcie na cześć Pana wszystkie ziemie. Służcie Panu z weselem. Stawajcie przed obliczem Pana z okrzykami radości. My ludem Pana i Jego owcami. Wiedzcie, że Pan jest Bogiem. On sam nas stworzył. Jesteśmy Jego własnością, Jego ludem, owcami Jego pastwiska. My ludem Pana i Jego owcami.
W Jego bramy wstępujcie z dziękczynieniem, z hymnami w Jego przedsionki. Albowiem Pan jest dobry, Jego łaska trwa na wieki. My ludem Pana i Jego owcami.
Czytanie z Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Ja, Jan, ujrzałem, a oto wielki tłum, którego nie mógł nikt policzyć, z każdego narodu i wszystkich pokoleń, ludów i języków, stojący przed tronem i przed barankiem. Odziani są w białe szaty, a w ręku ich palmy. I rzekł do mnie jeden ze starców: to ci, którzy przychodzą z wielkiego ucisku i opłukali swe szaty i w krwi baranka je wybielili. Dlatego są przed tronem Boga i w Jego świątyni cześć Mu oddają we dnie i w nocy, a zasiadający na tronie rozciągnie namiot nad nimi. Nie będą już łaknąć, ani nie będą już pragnąć. I nie porazi ich słońce, ani żaden upał, bo pasł ich będzie baranek, który jest pośrodku tronu, i poprowadzi ich do źródeł wód życia, i każdą łzę otrze Bóg z ich oczu. Oto Słowo Boże.
Alleluja, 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 alleluja. Ja jestem dobrym pasterzem i znam owce moje, a moje mnie znają.
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział: moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je. Idą one za mną, a ja daję im życie wieczne. Nie zginą na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich. I nikt nie może ich wyrwać z ręki mego Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Oto słowo Pańskie.
Ponieważ jest druga niedziela miesiąca, to zapraszam dzieciaczki do przodu. Ja co prawda waszym rodzicom na Messengerze żadnego przypomnienia nie dałem i tak się zastanawiałem, mówię, czy będą pamiętać, czy nie będą pamiętać. Dobrze. Ktoś przyszedł na mszę świętą, już jak czytałem Ewangelię, to słyszałem takie miau, miau. Kotek mój. Słuchajcie, pytanie. A może są jeszcze jakieś dzieci, które mają odwagę, żeby przyjść tutaj do przodu? Nie ma. Dobra. Słuchajcie, to teraz takie pytanie. Czy kiedykolwiek byliście w oborze? Kto był kiedykolwiek albo w oborze, albo tam, gdzie są, nie wiem, gdzie są krowy, gdzie są świnie, a może w stajni ktoś był? Kto był? Gdzie byłaś?
W Hermanowie.
A tam świnie mają?
Konie.
Czyli to jest obora, stajnia?
Stajnie.
Stajnia. A ty gdzie byłeś?
Ja byłem w Michałowie u mojego kuzyna w oborze, a w stajni byłem w Chrzanie.
I co tam było w tej oborze i w stajni?
W stajni były konie, a w oborze krowy i no.
Kto jeszcze był w oborze albo w stajni?
Ja byłam.
A co u ciebie w tej stajni jest?
Konie.
Duże, małe? Źrebaki też są? Wszystko, nie?
Ja byłam w stajni.
A co tam widziałeś w tej stajni?
Konie.
Ja byłam w stajni i widziałam konie.
Słuchajcie, a jak się jest w stajni albo w oborze, to czy tam pachnie tak jak w naszym domu, czy nie? A jaki jest ten zapach? Powiedzcie mi.
Śmierdzi.
A czym śmierdzi? Czym śmierdzi w stajni albo w oborze?
Kupą.
Kupą, tak, no to jest prawda. Jeszcze czymś śmierdzi. <laughs> Jeszcze dzisiaj będziemy opowiadać.
Koniami.
No tak, i czymś jeszcze, no?
Sikami.
No, dokładnie tak, ale tutaj te kupa siki, nie? No takie życie. Ale ty powiedziałaś jeszcze, że śmierdzi koniami. A powiedzcie mi tak, bo co to jest ten zapach tych zwierząt? I teraz mała podpowiedź. Bo my też jesteśmy zwierzątkami. My nie jesteśmy zwierzętami?
Nie jesteśmy ludźmi.
Oho, a ludź to nie jest zwierzę? Nie? No dobrze, słuchajcie, my jesteśmy też takimi zwierzakami, tylko że chodzimy na dwóch nogach, a te zwierzaki chodzą na czterech nogach.
Idziemy na łazience.
Kto nie sika na dworze, niech podniesie rękę. Ho, ho, ho. My też sikamy na dworze. Słuchajcie, ale zobaczcie. Mówiliście o zapachu, nie? Jak czasami jesteśmy na WF-ie i na WF-ie dużo biegamy, gramy w piłę, nie wiem, skaczemy przez płotki, to na trampolinach, to co potem? Czy my też mamy jakiś taki zapach, czy nie mamy?
Nie.
Nie mamy zapachu, tak? Pachniemy Coco Chanel, tak?
Nie, jak to się pięknie.
Jak się spocimy, to śmierdzimy.
No właśnie, czy jak spocimy się, tak, to jest jakiś taki zapach, nie? Mniej lub bardziej intensywny, prawda? Słuchajcie, wracamy do tej obory. Słuchajcie, czy jak ktoś pracuje w oborze, no bo przecież ktoś tam pracować musi, nie? No bo te zwierzaki same sobie nie posprzątają, bo nie mają rąk tak jak my, żeby sobie wszystko ogarnąć. No właśnie, więc my musimy im posprzątać. I teraz słuchajcie, jak ktoś sprząta w oborze, a potem pójdzie na przykład do domu, to jak myślicie?
Umyć ręce?
Oprócz tego, że myje ręce, czy osoby, które są w tym domu, od razu będą wiedziały, gdzie ten człowiek był? Nawet jakby im tego nie powiedział. Jak myślicie, czy będą to wiedziały? Ktoś idzie, pracuje w oborze, wraca do domu, nawet jak umyje ręce, czy osoby, które są w domu, będą wiedziały, gdzie on był? Jak myślicie? To jest zagadka na myślenie. Jak myślicie, czy one będą wiedziały, te osoby, czy nie?
Tak, bo cały się nie umył.
I co przyniósł do tego domu?
Z zapachu. No.
Przyniósł do tego domu zapach, prawda? Czyli od razu po zapachu tego człowieka będzie można się zorientować, gdzie był, nie? Bo po prostu będzie śmierdział oborą albo stajnią, tak? I teraz słuchajcie, a teraz będzie eksperyment. Znalazłem w szafce u pana Zdzisława, nie wiem jak pachnie. Kto chce wziąć udział w tym eksperymencie? Wybaczcie, ja potem będę udzielał Komunii Świętej, ale prawą ręką udzielam, to zrobię to lewą. Na lewą.
Tu już pani Małgosia mruży oczy i nos, więc mówi, co za... Nie czuje pani? Matko, ja czuję ten zapach. Dobra. I teraz tak. Kto chciałby dotknąć mojej ręki drugą stroną? Proszę bardzo. No tak. No. Kto jeszcze? Kto chce? Dobra, i teraz tak. I co? Moja pachnie, bo się popryskałem, tak? A wasza pachnie dlaczego? Wasza pachnie dlaczego?
Ręce?
Zje tam. No co robiliście przed chwilą? Co przed chwilą zrobiliście?
Bo dotknęli rękę.
Tak. Dotknęliście mojej ręki, tak? I dlatego moja ręka upachniona tym perfumem pachnie. Czyli zobaczcie, żeby ten zapach się przeniósł, to trzeba się go dotknąć. Trzeba się go dotknąć, nie? Słuchajcie, dlaczego ja taki eksperyment zrobiłem? Pan Jezus mówi o sobie, że jest dobrym pasterzem. Dzisiaj jest niedziela dobrego pasterza. Czytałem taki krótki fragment Ewangelii, w którym Pan Jezus mówi o tym, że tym dobrym pasterzem jest. Ale gdybyśmy sobie tak poczytali tę Ewangelię troszeczkę wcześniej, to byśmy zobaczyli, że Pan Jezus mówi o pasterzu, który idzie razem ze swoim stadem, z owcami i owce go słuchają, ale idą za nim, ponieważ on ma ich zapach. I papież Franciszek powiedział kiedyś takie bardzo fajne zdanie. <coughs> Fuj, ale śmierdzi ten perfum. Że pasterza trzeba czuć jego owcami. Że pasterz musi być tak blisko swoich owiec, żeby było go tymi owcami czuć. Czyli zobaczcie, jak ktoś wchodzi do stajni, prawda, jest blisko koni, jest blisko krów, jest blisko świnek, bo wszystko, co im potrzebne, tam robi ręką, nie? To wtedy my wiemy, że ten człowiek jest blisko tych zwierząt, że to nie jest tak, że maszyny tylko za niego wszystko robią, bo go po prostu czuć tym zapachem, tak? I zobaczcie, taki eksperyment przed chwilą, nie? Zapach, potarliście rękę i druga ręka od razu pachnie, ale zobaczcie, czyli skóra musiała dotknąć skórę, musiała być bardzo blisko. Pan Jezus, gdy mówi o sobie, że jest dobrym pasterzem i owce znają Jego głos i też znają Jego zapach, to chodzi mu o co? O to, żebyśmy my jako chrześcijanie byli tak blisko Pana Jezusa, żeby ludzie mogli od razu to wyczuć. Słuchajcie, i teraz idziemy kawałek dalej. Czy da się wyczuć, może po zapachu, że ktoś jest blisko Pana Jezusa? Jak to jest możliwe? Czy, jeszcze raz powiem pytanie, czy da się wyczuć, że ktoś jest blisko Pana Jezusa?
Jak myślicie? A ja wam chyba muszę przynieść jeszcze jedno urządzenie. Tak? To idę do zakrystii po jeszcze jedno urządzenie do zapachu. Gdybym włożył tutaj ogień i bym wsypał do środka cukier? Nie. Co się wsypuje do tego? Kto wie? A w ogóle do czego to jest? Czy wy wiecie, do czego to jest, czy nie wiecie, do czego to jest? Znaczy, że nigdy nie byliście na żadnym nabożeństwie, co? A, widzicie, to trzeba kiedyś przyjść na nabożeństwo. Będzie pierwsza komunia, to zrobimy nabożeństwo majowe. To jest urządzenie do produkcji? Głośno.
Dymu.
Do produkcji dymu. Tu jest w środku węgielek. Tu. Tam jest w środku węgielek. Teraz... A, właśnie, właśnie. A czym śmierdzi? Jak kadzidło, to jest taki wonny proszek, ale ponieważ używa się tego urządzenia na nabożeństwie przed Panem Jezusem, który jest ukryty w Eucharystii, to osoby, które były na takim nabożeństwie, przyniosą do domu, jak będą blisko tego dymu, jego zapach. Tego dymu. Ja jak przychodzę po nabożeństwie do domu i ściągam sutannę z siebie, to jak potem chodzę po korytarzu, mówię, nie mówię, że ale śmierdzi, bo to ładnie pachnie. Musicie kiedyś być na takim nabożeństwie, to zobaczycie, że to ładnie pachnie. I jak wtedy jesteśmy w domu, a byliśmy na nabożeństwie, to ktoś może powiedzieć od razu, aha, ten człowiek był blisko Pana Jezusa, bo wtedy używa się właśnie tego. Ale słuchajcie, ale czy tak w ogóle da się poczuć, że ktoś jest blisko Pana Jezusa? Czy inni domownicy nasi na przykład mogą poczuć, że my jesteśmy blisko Pana Jezusa? Chyba nie, nie? Słuchajcie, to teraz pytanie kolejne. A co chrześcijanin, co można zrobić, żeby być blisko Pana Jezusa? Prawie tak jak tutaj, gdy dotykaliście mojej ręki. Co można zrobić? Co chrześcijanin robi, żeby być blisko Pana Jezusa?
Pomodlić się?
Gdy chrześcijanin się modli, jest blisko Jezusa. Co jeszcze powoduje, że jesteśmy blisko Pana Jezusa? Co chrześcijanin jeszcze robi, żeby być blisko Jezusa? Jak myślicie?
Chodzi do kościoła.
Jest na niedzielnej Eucharystii. Co jeszcze? Co jeszcze robi chrześcijanin, żeby być blisko Jezusa? A co wy będziecie robić, gdy pójdziecie, zanim pójdziecie do pierwszej Komunii Świętej? To jest takie miejsce, w którym usuwamy wszystkie przeszkody, które oddalają nas od Pana Jezusa.
Pójdziemy do pierwszej spowiedzi świętej?
Aha, pójdziemy do spowiedzi świętej. Co jeszcze? Niedzielna msza święta, modlitwa, spowiedź. Co jeszcze? Jak myślicie?
Czy coś jeszcze powoduje, że jesteśmy blisko Pana Jezusa?
Komunia?
No oczywiście, słuchajcie, jak idziemy do Komunii Świętej, to mamy Pana Jezusa najbliżej, jak to tylko możliwe. Już bliżej nie można. Mamy Go w środku, po prostu. W środku, no. No dokładnie tak. Słuchajcie, i teraz, jeżeli staramy się naśladować Jezusa, to inni ludzie w pewnym momencie zaczną to zauważać, że jesteśmy blisko Jezusa, bo po prostu najzwyczajniej w świecie żyjemy tak jak Pan Jezus i można powiedzieć w ten sposób, że nawet jeżeli nosem nie czuć, że ten człowiek jest blisko Jezusa, nie? Bo tak fizycznie się go nie otarł, to po nim to po prostu widać. To po prostu po nim to widać. I słuchajcie, i dzisiaj myślę sobie takie zadanie dla nas wszystkich chrześcijan jest takie, żeby było po nas widać i czuć, że jesteśmy blisko Jezusa. I nie chodzi o zapach owiec, nie chodzi o zapach obory, tylko chodzi o taki zapach świętości i bliskości Pana Jezusa. Tylko żeby to się w naszym życiu stało, to jest potrzebny malutki wysiłek. I zobaczcie, tak naprawdę to on nie jest aż taki wielki. Dlaczego? No bo po prostu się modlimy, nie? Po prostu staramy się z naszego życia wyrzucić to, co nas od Pana Jezusa oddala. Idziemy do spowiedzi. Tak po prostu idziemy na niedzielną mszę świętą. Tak po prostu przyjmujemy Pana Jezusa do naszego serca i tak po prostu wychodzimy z kościoła i staramy się żyć tak, jak żył Jezus. I wtedy ludzie prędzej czy później zobaczą, że my jesteśmy blisko Jezusa. Słuchajcie, ta niedziela Dobrego Pasterza to jest czas, w którym często modlimy się za kapłanów, żeby byli dobrymi pasterzami. I tak jak mówił papież Franciszek, żeby było ich czuć ich owcami, to znaczy, żeby byli blisko swoich parafian. Ale ja myślę, że żeby tak się stało, to najpierw my wszyscy musimy być blisko Pana Jezusa. Bo jak będziemy blisko Pana Jezusa, to On spowoduje to, że nasze serca będą otwarte na serca innych ludzi, będą otwarte na innych ludzi i będziemy po prostu, mimo ich wad, starali się przyjmować ich takimi, jakimi są. To znaczy będziemy ich szanować, będziemy ich kochać. Jak coś im zrobimy, to będziemy ich przepraszać. To co, wiemy już, o co dzisiaj chodzić w tym wszystkim? Dobra.
Czuć was trochę tym perfumem? Przeszło trochę na was? Nie? Jak przyjdziecie do domu, to jak powąchacie tą rękę, a macie dobry węch, to będzie was trochę czuć. To nie jest najlepszy perfum, to jest byle jaki perfum. Taki chłopięcy, dokładnie tak, taki chłopięcy. To co? Modlitwa wyznania wiary, tak? No to my wstajemy.